Witamy, nazywam się Marcin Ryszka.
Ja nazywam się Michał Kępiński.
Znajdujemy się na terenie Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, dokładnie w Uczelnianym Centrum Informatyki. Właśnie tutaj znajduje się pracownia tyfloinformatyki. Pewnie nie wszyscy wiedzą, co ta nazwa oznacza. Tyfloinformatyka jest to dziedzina informatyki, która zajmuje się pomocą osobom z problemami narządu wzroku. Właśnie czymś takim zajmujemy się na co dzień u nas w pracowni.
W naszym cyklu będziemy pokazywać wynalazki, które ułatwiają niewidomym i niedowidzącym funkcjonowanie tak prawie jak osoby, które normalnie widzą. Myślę, że zaczniemy od czegoś, co najbardziej kojarzy się z niewidomymi właśnie, to znaczy od alfabetu Braille'a. No a ponieważ najlepiej zaczynać jest zawsze od początku, no to my też zaczniemy od historii, czyli jak to się wszystko zaczęło.
Zapraszamy.
W dziejach ludzkości było tak, że jeśli ktoś z powodu swojego słabego wzroku nie radził sobie w społeczności, to zwykle był z niej wykluczany. W najlepszym razie traktowano go jak człowieka drugiej kategorii. I dopiero epoka oświecenia przyniosła postęp w tym względzie. Mianowicie we Francji na początku XIX wieku powstała szkoła kształcąca dzieci niewidome. Jej założycielem był niejaki Valentin Haüy, znany ówczesny filantrop. Haüy wymyślił system tłoczenia liter za pomocą prasy na grubym papierze. Były to zwykłe łacińskie litery, takie jakie znamy wszyscy. Wytłoczenie powodowało to, że stawały się wypukłe i wyczuwalne dotykiem. No i rzeczywiście dzięki temu, jak w każdej porządnej szkole, mogła powstać biblioteka, były książki, uczniowie mogli korzystać z tekstów. Ale niestety książki z racji tego grubego, ciężkiego papieru były nieporęczne, duże, na dodatek kruche. Pojawił się też problem pisania czegokolwiek. Nie dało się zrobić niestety odręcznych notatek, bo żeby cokolwiek napisać, trzeba było użyć prasy. Najistotniejsze dla dalszego rozwoju pisma dla niewidomych okazało się spotkanie, które miało miejsce w 1821 roku w szkole Haüy'ego. Na tym spotkaniu emerytowany kapitan wojsk napoleońskich Charles Barbier prezentował system kodowania rozkazów zwany nocnym pisaniem. Istotną właściwością tego systemu było to, że można było zapisywać, odczytywać oraz przekazywać rozkazy w całkowitej ciemności.
Jednym z uczestników tego spotkania był także młody, zaledwie 12-letni wtedy uczeń szkoły Haüy'ego, Louis Braille. Nocne pisanie było systemem powstałym na rozkaz cesarza Napoleona Bonaparte. System ten wykorzystywał najczęściej występujące w języku francuskim zlepki głosek kodowane za pomocą wypukłych punktów na papierze. Żeby zapisać rozkaz, należało posłużyć się specjalną tabliczką z okienkami. W każdym okienku mieścił się jeden znak systemu kodujący jedną pseudogłoskę, a do uwypuklania punktów służył rysik, którym nakłuwało się papier. Do zapisu i odczytu w systemie Barbiera niezbędna była specjalna tablica kodująca. Składała się ona z 36 pól, ułożonych w 6 wierszach i 6 kolumnach, a każde pole zawierało jedną pseudogłoskę. Z kolei znak systemu Barbiera składał się z 12 punktów ułożonych w 6 wierszach i 2 kolumnach. Przy czym pierwsza kolumna, ilość punktów dokładnie w pierwszej kolumnie, kodowało numer wiersza w tablicy kodującej, a ilość punktów w drugiej kolumnie kodowało numer kolumny w tablicy kodującej. W ten sposób można było odczytać pozycję pola w tablicy kodującej, w którym była dana pseudogłoska. Niestety nocne pisanie okazało się na tyle złożonym systemem, że właściwie nigdy nie weszło do powszechnego użytku. Ponadto rozkazy przekazywane tym systemem mogły być niejednoznaczne, ponieważ w języku francuskim zdarza się, że słowa, które mają identyczną wymowę, mają różną pisownię, czyli de facto znaczą co innego. Przez kolejne lata od spotkania z Barbierem Braille rozwija swoją własną koncepcję pisma dla niewidomych i w wieku 15 lat ma już właściwie opracowany kompletny alfabet. Z systemu Barbiera zaczerpnął ideę znaków składających się z wypukłych punktów, lecz jego znaki są prostsze. Znak brajlowski składa się tylko z 6 punktów ułożonych w 3 wierszach i 2 kolumnach, a ponieważ jest mniejszy, więc bez problemu mieści się pod palcem. Ponadto koduje nie jakąś pseudogłoskę, lecz literę. Nie trzeba też już liczyć punktów, dlatego że za treść znaku odpowiada układ punktów. I ta koncepcja okazała się na tyle dobra, na tyle skuteczna, że alfabet Braille'a z pewnymi modyfikacjami stosujemy z powodzeniem do dzisiaj.
Dzisiaj było trochę historii, a następnym razem opowiemy o podstawowych narzędziach do posługiwania się Braillem. Będzie tabliczka brailleowska i maszyna i okaże się, że wcale nie jest tak łatwo tego używać.
Dziękujemy i zapraszamy do śledzenia kolejnych odcinków naszego cyklu.